Dzień dobry dzieci! Zapraszam do wysłuchania, a następnie do narysowania kolejnych przygód Kubusia Puchatka. Dzisiaj rozdział siódmy, w którym mama kangurzyca z maleństwem przybywają do lasu i prosiaczek bierze kąpiel. Nikt dobrze nie wiedział, skąd się wzięli. Dość, że pewnego dnia zamieszkali w lesie we dwoje, mama kangurzyca i mały jej synek zwany maleństwem. Gdy Puchatek zapytał Krzysia, skąd się oni tutaj wzięli, Krzyś odpowiedział, całkiem po prostu, jeśli wiesz, co to znaczy, Puchatku. A Puchatek, który nie wiedział, co to znaczy, powiedział, aha. Potem kiwnął łebkiem raz i drugi i powiedział, całkiem po prostu, aha. A potem podszedł do swego przyjaciela Prosiaczka, by się dowiedzieć, co on myśli o tym. W mieszkaniu Prosiaczka zastał królika i tak wszyscy trzej zaczęli o tym gawędzić. Nie podoba mi się to wszystko, rzekł królik. Jesteśmy sobie wszyscy u siebie, w lesie. Ty, Puchatku, ty, Prosiaczku i ja, a tu naraz... I kłapouchy, wtrącił Puchatek. I kłapouchy, a tu naraz. I sowa przemądrzała, dodał Puchatek. I sowa przemądrzała, a tu na. I kłapouchy, rzekł Puchatek, zapomniałem o nim. Jesteśmy wszyscy u siebie, ciągnął dalej królik powoli i dobitnie. A tu naraz budzimy się pewnego pięknego dnia i kogo zastajemy? Jakieś dziwne zwierzę. Zwierzę, o którym nawet nigdy nie słyszeliśmy. Zwierzę, które nosi całą swoją rodzinę w kieszeni. Przypuśćmy, że ja na przykład zacznę nosić całą moją rodzinę w kieszeni. Ile kieszeni musiałbym mieć? Szesnaście, kwiknął prosiaczek. Siedemnaście, nieprawda? Powiedział królik. I jeszcze jedną na chusteczkę do nosa. To już osiemnaście. Osiemnaście kieszeni w jednym ubraniu. To o wiele za dużo.
Tu nastąpiło długie milczenie. Przerwał je Puchatek, który od paru chwil siedział głęboko zamyślony. A mnie wypada piętnaście. Co? Zapytał królik. Piętnaście. Piętnaście czego? Piętnaście osób twojej rodziny. No i co? Puchatek podrapał się w nosek i powiedział, że mu się zdawało, że królik mówił coś o swojej rodzinie. Czy tak? Zapytał królik niedbale. Tak, powiedziałeś, że... Mniejsza z tym, Puchatku, rzekł prosiaczek zniecierpliwiony. Chodzi o to, co mamy zrobić z kangurzycą. Aha, powiedział Puchatek. Najlepiej będzie tak, odezwał się królik. Porwiemy maleństwo i ukryjemy je, a kiedy mama kangurzyca zapyta, gdzie jest maleństwo, powiemy a kuku. A kuku? Powiedział Puchatek dla wprawy. A kuku? A kuku? To bardzo ładnie brzmi. Moglibyśmy powiedzieć a kuku bez porywania maleństwa. Puchatku, rzekł królik grzecznie, nie masz ani krzty rozumu. Wiem o tym, odparł Puchatek pokornie. Po to powiemy a kuku, żeby mamie kangurzycy dać do zrozumienia, że my wiemy, gdzie jest maleństwo. A kuku ma oznaczać, powiemy ci, gdzie jest maleństwo, jeśli nam obiecasz, że zabierzesz się z lasu i już nigdy w te strony nie wrócisz. Puchatek usiadł na boczku i wprawiał się w mówieniu a kuku na różne sposoby. Czasami zdawało mu się, że to oznacza to właśnie, co miał na myśli królik, a czasem zdawało mu się, że coś innego. Sądzę, że to jest tylko wyprawa, myślał. Ciekaw jestem, czy mama kangurzyca też będzie musiała się wprawiać, żeby to zrozumieć. Jest tylko jedna ważna rzecz, wtrącił prosiaczek, kręcąc się niespokojnie. Rozmawiałem z Krzysiem, który mi powiedział, że kangury są powszechnie znane jako jedne z najdzikszych zwierząt. Na ogół nie boję się dzikich zwierząt, ale każdy o tym wie, że jeśli jednemu z najdzikszych zwierząt zabrać jego małe, ono staje się tak dzikie jak dwa najdziksze zwierzęta. Wobec tego powiedzenie a kuku, jeśli może trochę nierozsądne. Królik poślinił koniec ołówka i powiedział: Prosiaczku, nie masz ani krzty odwagi.
Niełatwo jest być odważnym, odparł prosiaczek, lekko pociągając noskiem, kiedy jest się tylko bardzo małym zwierzątkiem. Królik, który z wielkim skupieniem zabierał się do pisania, podniósł łebek i powiedział: Właśnie dlatego, że jesteś bardzo małym zwierzątkiem, możesz się przydać w przedsięwzięciu, jakie mamy przed sobą. Prosiaczek był tak przejęty myślą o tym, że może się przydać, że zapomniał się bać i gdy królik oświadczył, że kangury są niebezpieczne tylko podczas zimowych miesięcy, a w innych okresach są łagodnego usposobienia, prosiaczek ledwo mógł usiedzieć na miejscu, tak bardzo mu się śpieszyło, żeby się przydać. A co ja będę robił? Spytał Puchatek ze smutkiem. Chyba nie będę mógł się przydać. Nic nie szkodzi, Puchatku, rzekł prosiaczek pocieszająco. Może innym razem. Bez Puchatka, powiedział królik uroczyście, ostrząc szpic ołówka, całe przedsięwzięcie będzie niemożliwe. Och, westchnął prosiaczek i usiłował nie wyglądać na rozczarowanego. Puchatek zaś poszedł do kącika i rzekł z dumą do siebie. Niemożliwe beze mnie, taki to już ze mnie miś. A teraz proszę posłuchać, powiedział królik, gdy skończył pisać. I Puchatek z prosiaczkiem usiedli obok, słuchając pilnie z otwartymi pyszczkami. A królik to właśnie napisał. Plan porwania maleństwa. Punkt pierwszy. Uwagi ogólne. Mama kangurzyca biegnie prędzej niż którekolwiek z nas, nawet ja. Punkt drugi. Uwagi bardziej ogólne. Mama kangurzyca nigdy nie opuszcza oka maleństwa, chyba tylko wtedy, gdy jest ono bezpiecznie zapięte w jej kieszeni. Punkt trzeci. A zatem, jeśli mamy porwać maleństwo, musimy uzyskać znaczną przewagę, ponieważ kangurzyca biega prędzej niż ktokolwiek z nas, a nawet ja. Patrz punkt pierwszy. Punkt czwarty. Uwaga! Jeśli maleństwo wyskoczy z kieszeni kangurzycy, a na jego miejsce wskoczy prosiaczek, kangurzyca nie zauważy różnicy, gdyż prosiaczek jest bardzo małym zwierzątkiem. Punkt piąty. Jak maleństwo. Punkt szósty. Jednak kangurzyca musiałaby patrzeć w inną stronę, tak, aby nie zauważyła wskakującego do jej kieszeni prosiaczka. Punkt siódmy. Patrz, punkt drugi.
Punkt ósmy. Inna uwaga. Jednak gdyby ją Puchatek zajął interesującą rozmową, mogłaby przez chwilę patrzeć w inną stronę. Punkt dziewiąty. A wtedy ja mógłbym uciec z maleństwem. Punkt dziesiąty. Prędziutko. Punkt jedenasty. I kangurzyca nie spostrzegłaby różnicy. Dopiero potem. Królik odczytywał to uroczyście i przez krótką chwilę nikt nie odzywał się słowem. Wreszcie prosiaczek, który tylko w milczeniu otwierał i zamykał ryjek, zdołał wykrztusić ochrypłym głosem. A co potem? Co przez to rozumiesz? Kiedy kangurzyca zobaczy różnicę? Wtedy wszyscy mówimy a kuku. My wszyscy troje? Tak. Ojej, o co chodzi, prosiaczku? O nic, odparł prosiaczek, dopóki my wszyscy troje mówimy a kuku. Dopóki my wszyscy mówimy, powtórzył prosiaczek, to nic nie szkodzi, ale nie zależy mi na tym specjalnie, żeby powiedzieć a kuku samemu. Zresztą to nawet nie brzmiałoby ładnie. A czy jesteś zupełnie pewien tego, co mówiłeś o zimowych miesiącach? O zimowych miesiącach? Tak, o tym, że one są niebezpieczne tylko w zimowych miesiącach? O tak, najzupełniej. Więc co, Puchatku, czy wiesz już, co będziesz miał do roboty? Nie, odparł Kubuś Puchatek, jeszcze nie wiem. A co będę robił? Więc masz tylko mówić bez przerwy do kangurzycy tak, żeby odwrócić jej uwagę. O, ale o czym? O czym ci się podoba? Czy myślisz, że mógłbym jej powiedzieć na przykład kawałek wierszyka czy coś w tym rodzaju? O, to to właśnie, odparł królik, doskonale, więc ruszamy. I poszli wszyscy wypatrywać mamy kangurzycy. Kangurzyca z maleństwem spędzili miłe popołudnie w lesie na piaszczystej polance. Maleństwo ćwiczyło się w niewielkich skokach na piasku, wpadało do mysich norek, a potem wyłaziło na wierzch, a mama kangurzyca kręciła się koło swego synka, mówiąc: jeszcze tylko jeden skok, kochanie, i idziemy do domu.
A tu nagle kto się zjawia, gramoląc się na piaszczysty pagórek? Kubuś Puchatek. Dobry wieczór, mamo kangurzyco. Dobry wieczór, Puchatku. Popatrz, jak ja skaczę, zapiszczało maleństwo i wpadło do innej mysiej norki. Jak się masz, maleństwo, dzielny kawalerze? Właśnie mieliśmy wracać do domu, rzekła kangurzyca. Dobry wieczór, króliku. Jak się masz, prosiaczku? Królik i prosiaczek, którzy ukazali się z drugiej strony pagórka, powiedzieli: Dobry wieczór i jak się masz, maleństwo? A maleństwo dopominało się, żeby koniecznie popatrzyli, jak ono skacze, więc stanęli i patrzyli. I mama kangurzyca też patrzyła. Królik dwa razy mrugnął na Puchatka, który zwrócił się do kangurzycy. Droga kangurzyco, powiedział, nie wiem, czy ty na ogół interesujesz się poezją. Raczej nie, odparła kangurzyca. Czyżby? Zdziwił się Puchatek. Maleństwo kochane, jeszcze tylko jeden skok, a potem musimy już iść do domu. Nastąpiło króciutkie milczenie, podczas którego maleństwo wpadło do mysiej norki. A królik przyłożył łapkę do pyszczka i powiedział głośnym szeptem: No, zaczynaj. Jeśli chodzi o poezję, mówił Puchatek, to idąc sobie teraz lasem, ułożyłem taki mały wierszyk. To brzmi mniej więcej tak. Czekaj, zaraz sobie przypomnę. Doskonale, rzekła kangurzyca. Maleństwo kochane, już idziemy. Bardzo ci się spodoba ten poemacik, rzekł królik. Rozkochasz się w nim po prostu, powiedział prosiaczek. Musisz go posłuchać bardzo uważnie, powiedział królik. Tak, aby nic z niego nie opuścić, mówił prosiaczek. O tak, odparła mama kangurzyca, nie spuszczając oka z maleństwa. Jak to idzie, Puchatku? Zapytał królik. Puchatek chrząknął lekko i zaczął deklamować. Strofy napisane przez misia o bardzo małym rozumku. W poniedziałek, w chmurny dzień, rozmyślałem, idąc lasem. Czemu tym jest zawsze ten, a ów owym tylko czasem? A we wtorek myślę tak, było ciepło i słonecznie, to na pewno tak czy siak, ale tamto niekoniecznie. Znów we środę padał deszcz, więc rozważam z niepokojem. Wasi naszym mogą też, lecz nie mogą twoje moim.
W czwartek znów był mróz i szron. Pomyślałem, coś tu będzie, bo choć tutaj dzisiaj on, ale oni zawsze wszędzie. W piątek... Ach, tak, tak, rzekła mama kangurzyca, nie czekając, aż usłyszy, co stało się w piątek. Tylko jeszcze jeden skok, kochane maleństwo, i naprawdę musimy już iść do domu. Królik dał Puchatkowi szturchańca dla zachęty. Wracając do poezji, rzekł w tej samej chwili Puchatek. Czyś zwróciła kiedy uwagę na tamto drzewo? O tam, tam? Gdzie? Spytała kangurzyca. No, maleństwo, już najwyższy czas. O tu akurat na wprost, rzekł Puchatek, wskazując poza plecy kangurzycy. Czy widzisz? Nie, odparła kangurzyca. Teraz, kochane maleństwo, smyk do kieszeni, idziemy do domu. Powinnaś koniecznie popatrzeć na to drzewo. O tam, akurat na wprost, odezwał się królik. Czy mam cię podsadzić, maleństwo? I ulął, ujął maleństwo w łapki. Na drzewie siedzi ptaszek, powiedział Kubuś Puchatek. Widzę go stąd. A może to rybka? Powinnaś stąd widzieć ptaszka, powiedział królik, chyba żeby to była rybka. To nie rybka, to ptak, rzekł prosiaczek. Tak, to ptak, powiedział królik. Czy to szpak, czy kos? Zapytał Puchatek. O to właśnie chodzi, powiedział królik. Czy to kos, czy szpak? Wreszcie kangurzyca odwróciła głowę i w chwili, gdy ją odwracała, królik powiedział głośno: Właź do środka, maleństwo! I prosiaczek wskoczył do kieszeni mamy kangurzycy, a królik czmychnął ile sił w nogach z maleństwem. Co się stało? Gdzie jest królik? Spytała kangurzyca, odwracając się znowu. Jak ci jest, kochane maleństwo? Prosiaczek wydał piskliwy, cienki głosik z głębi kieszeni kangurzycy. Królik musiał odejść, wyjaśnił Puchatek. Zdaje się, że coś sobie nagle przypomniał i musiał pójść i to załatwić. A prosiaczek? Zdaje się, że i prosiaczek w tej samej chwili o czymś sobie przypomniał, zupełnie nagle. No więc i my już uciekamy do domu, rzekła kangurzyca. Do widzenia, Puchatku. I w trzech wielkich susach znalazła się daleko.
Puchatek patrzył w ślad za nią i myślał: gdybym to ja tak potrafił. Są tacy, co potrafią, a są tacy, co nie potrafią. W tym cała rzecz. A tymczasem były chwile, kiedy prosiaczek życzył sobie, żeby kangurzyca nie potrafiła. Nieraz, gdy mu droga wypadała przez las, marzył o tym, żeby być ptaszkiem, aby móc fruwać. A teraz, siedząc na spodzie kieszeni kangurzycy, podrzucany w górę i w dół, tak sobie myślał: jeśli to ma być fruwanie, to nie chcę nigdy tego robić. I nagle unosił się w górę, mówił o, a gdy opadał w dół, mówił a i mówił o przez całą drogę aż do domu kangurzycy. Ma się rozumieć, że gdy tylko kangurzyca odpięła swoją kieszeń, zobaczyła, co się stało. I tylko przez krótką chwilę zdawało jej się, że jest niespokojna. Ale zaraz potem poczuła, że wcale, a wcale się nie boi, ponieważ wiedziała, że Krzyś nie pozwoli, aby jej małe maleństwo stało się najmniejsza krzywda. Więc tak sobie pomyślała: jeśli oni płatają mi figle, to i ja spłatam im figla. A teraz, kochane maleństwo, powiedziała, gdy wyjęła prosiaczka z kieszeni, pora spać. A kuku, rzekł prosiaczek, jak tylko potrafił najgłośniej po swej straszliwej podróży. Lecz nie było to widocznie bardzo dobre akuku, bo kangurzyca nie zrozumiała, o co chodzi. Najpierw kąpiel, powiedziała ochoczo. A kuku, powtórzył prosiaczek i rozejrzał się z niepokojem dokoła, szukając swoich towarzyszy. Lecz towarzysze byli daleko. Królik siedział u siebie w domu i zabawiał się z maleństwem, czując, że coraz bardziej je lubi, a Puchatek, który postanowił zostać kangurem, siedział na piaszczystej polance na skraju lasu, ćwicząc się w skokach. Tak sobie myślę, rzekła kangurzyca głosem pełnym zastanowienia, czy nie przydałoby ci się dzisiaj zimna kąpiel? Czy miałbyś na nią ochotę, kochane maleństwo? Prosiaczka, który na ogół nie lubił kąpieli, przeszedł długi dreszcz obrzydzenia. Powiedział więc z odwagą, na jaką tylko mógł się zdobyć. Mamo kangurzyco, widzę, że nadszedł czas, abyśmy pomówili ze sobą otwarcie.
Śmieszne małe maleństwo, rzekła kangurzyca dobrotliwie, przygotowując wodę do kąpieli. Nie jestem maleństwo, oświadczył prosiaczek głośno. Jestem prosiaczek. Tak, tak, powiedziała kangurzyca, niby to na serio. A jak ślicznie naśladujesz głos prosiaczka. Jakiś ty mądry i cacany, mówiła, wyjmując z szafki spory kawałek żółtego mydła. Ciekawa jestem, co teraz porabia prosiaczek. Czy ty mnie nie widzisz? Wrzasnął prosiaczek. Czy nie masz oczu? Spójrz na mnie. Właśnie patrzę, drogie maleństwo, rzekła kangurzyca raczej surowo. A ty przypomnij lepiej sobie, co ci wczoraj mówiłam o robieniu min. Jeśli będziesz robił miny takie jak prosiaczek, to jak podrośniesz, staniesz się do niego podobny. A wtedy pomyśl, jak ci będzie przykro. No, ale teraz marsz do ceberka i nie każ mi sobie tego powtarzać dwa razy. I nim prosiaczek zdążył zorientować się, co się dzieje, był już w ceberku z wodą, a kangurzyca szorowała go z całych sil wielką namydloną gąbką. Ojej, krzyknął prosiaczek, puść mnie, jestem prosiaczek. Nie otwieraj buzi, kochanie, bo nałykasz się mydła, rzekła kangurzyca. A widzisz, co ci mówiłam? Tyś, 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 to zrobiła naumyślnie, wykrztusił prosiaczek, gdy tylko znowu mógł mówić. I potem tak się stało, że znów miał usta pełne mydlin. Dobrze już, dobrze, kochanie, tylko nic nie mów. I w chwilę potem prosiaczek został wydobyty z ceberka i wytarty suchym ręcznikiem. Teraz jeszcze maleństwo dostanie łyżkę tranu, powiedziała kangurzyca, i marsz do łóżka. Po, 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 po co, po co tran? Spytał prosiaczek. Po to, żebyś urósł duży i silny, kochanie. Nie chcesz chyba być podobny do małego i słabego prosiaczka, co? A widzisz. W tej samej chwili rozległo się pukanie do drzwi. Proszę, rzekła kangurzyca i do pokoju wszedł Krzyś. Krzysiu, Krzysiu, zawołał prosiaczek, powiedz kangurzycy, kim ja jestem. Ona upiera się i mówi, że jestem maleństwem. A ja nie jestem maleństwem, prawda? Krzyś popatrzył na niego uważnie i potrząsnął głową. Nie możesz być maleństwem, powiedział, bo właśnie przed chwilą widziałem maleństwo, które bawi się wesoło u królika. No, no, rzekła kangurzyca, to wprost nie do wiary, to nie do wiary, żebym aż tak się pomyliła.
A widzisz, powiedział prosiaczek, mówiłem ci, jestem prosiaczek. Krzyś znów potrząsnął głową. Nie jesteś prosiaczek, powiedział. Znam dobrze prosiaczka, który jest zupełnie innego koloru. Prosiaczek zaczął tłumaczyć, że to wszystko dlatego, ponieważ wziął przed chwilą kąpiel, a potem pomyślał, że może nie trzeba było tego mówić i gdy otworzył ryjek, aby powiedzieć coś innego, mama kangurzyca wlała mu łyżeczkę lekarstwa, poklepała go po grzbiecie i powiedziała, że to lekarstwo ma zupełnie miły smak, gdy się do niego przyzwyczaić. Wiedziałam, że to nie jest prosiaczek, powiedziała kangurzyca, ale ciekawa jestem, kto to może być. Może to jakiś krewny Puchatka, rzekł Krzyś. Może jakiś bratanek, czy wujaszek, czy coś podobnego. Kangurzyca zgodziła się z przypuszczeniem Krzysia i powiedziała, że wobec tego trzeba go będzie jakoś nazwać. Nazwijmy go Nieboraczek, powiedział Krzyś, dla skrótu Tomasz Nieboraczek. I właśnie gdy to postanowiono, Tomasz Nieboraczek wyrwał się z objęć kangurzycy i skoczył na ziemię. Ku jego wielkiej radości Krzyś zostawił drzwi otwarte. I nigdy jeszcze Tomasz Nieboraczek, prosiaczek, nie pędził tak szybko jak wtedy. Zatrzymał się dopiero niedaleko swego domku. Gdy był już o jakie sto kroków od niego, resztę drogi odbył tarzając się po ziemi, żeby odzyskać swój dawny ulubiony kolor. I tak kangurzyca z maleństwem zostali w lesie. I co wtorek maleństwo spędzało cały dzień ze swym serdecznym przyjacielem królikiem. I co wtorek kangurzyca spędzała cały dzień ze swym serdecznym przyjacielem Puchatkiem, ucząc go skakać. I co wtorek prosiaczek spędzał cały dzień ze swym serdecznym przyjacielem Krzysiem. I znowu wszyscy byli bardzo szczęśliwi. Dziękuję ślicznie.